Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Pasieka Marcyś. Dzisiaj jestem w jednym ze swoich magazynów. Chciałem Wam dzisiaj pokazać prosty sposób, jak zabezpieczyć Wasz susz przed motylicą. W dużych pasiekach przeważnie robi się to w chłodniach. Jeżeli ktoś ma taką możliwość, aby we własnej chłodni to zrobić lub ewentualnie możliwość dogadania się na przykład z jakimś lokalnym sadownikiem, jest to fajna metoda, ponieważ w temperaturze około 10 stopni ta motylica praktycznie się już nie rozwija. Oczywiście metody mrożenia plastrów są bardzo fajne, jeżeli chodzi o zabezpieczenie przed tym szkodnikiem, ponieważ w temperaturze minus 10 stopni przez okres 2 godzin jesteśmy w stanie tak naprawdę zniszczyć wszystkie formy rozwojowe motylicy. Natomiast są też inne metody, bardzo fajne metody. Jedną z takich metod jest spalanie siarki. Ja akurat tej metody nie stosuję. I metodą drugą dosyć popularną jest stosowanie kwasu octowego w stężeniu 80%. Jest to metoda, która polega na odparowaniu tego kwasu. Istnieją oczywiście inne również metody zwalczania motylicy, różnego rodzaju zioła, jakieś liście różnych drzew. Natomiast ja tych metod nie sprawdzałem i nie wiem, czy one są na tyle skuteczne, aby były warte polecenia. Możecie się wypowiedzieć na ten temat w komentarzach, jeżeli ktoś ma jakieś fajne metody zabezpieczania suszu zimą. Natomiast ja dzisiaj Wam pokażę prostą konstrukcję, w jaki sposób taki kwas prawidłowo odparować. Tutaj mamy prostą konstrukcję. Szybko to uchylę. Natomiast tutaj jest jeszcze kwas. Ramki z suszem w korpusach, tak jak widać. Na górze plastikowy pojemnik. Na to rzucona szmatka, która przyspiesza odparowywanie kwasu octowego. Zamknę, ponieważ kwas octowy jest drażniący dla układu oddechowego, a ja nie mam maski, więc oczywiście w ramach wspomnienia o BHP takie zabiegi przeprowadzamy w masce, przeprowadzamy w rękawiczkach lateksowych, lub nawet nitrylowych, jeżeli ktoś ma dostęp akurat pod ręką. I oczywiście w dobrze wentylowanym pomieszczeniu, ponieważ ten kwas naprawdę bardzo mocno drażni drogi oddechowe, więc bądźmy ostrożni. Jak to wygląda, słuchajcie. Tutaj położona jest półnadstawka owinięta folią stretch. I dlaczego tu jest folia stretch, po co ja to owijam? Mimo że mógłbym bez problemu położyć daszek, bo mam trochę daszków w zapasie, natomiast nie stosuję tej metody, ponieważ kwas octowy niestety, ale niszczy poliuretan. Podejrzewam, że kwas mrówkowy również wpływa na niszczenie poliuretanu, natomiast ja akurat kwasu mrówkowego nie stosuję. Ale warto zwrócić na to uwagę, że jednak te kwasy są bardzo silne i mogą one niszczyć pewne elementy ula, mogą na przykład Wam niszczyć siatki, jeżeli nie macie wykonanych ich ze stali nierdzewnej. I tutaj też warto wspomnieć, że ramki już od dłuższego czasu nadstawkowe drutuję drutem nierdzewnym, ponieważ drut ocynkowany niestety, ale ulega reakcji.
Z kwasem octowym i po prostu robi się taki czarny. Z pewnością czasami na filmach gdzieś tam mogliście zauważyć, więc jeżeli decydujemy się w ogóle na jakiekolwiek stosowanie kwasów w pasiece, czy to do leczenia pszczół, czy do zabezpieczania suszu, to rekomenduję tutaj zastosowanie tutaj drutu nierdzewnego. Myślę, że warto jeszcze wspomnieć o bardzo ciekawej metodzie, która wiąże się również ze sterylizacją plastrów, a mianowicie suszu. Jest to metoda z wykorzystaniem promieniowania gamma. Jest to bardziej na zasadzie ciekawostki, ponieważ podejrzewam, że większość pszczelarzy nie ma dostępu do takiej technologii, ja również oczywiście nie mam, ale jest to metoda, myślę, że bardzo ciekawa, dosyć rzadko opisywana w literaturze polskiej. Oczywiście istnieją różne innego rodzaju środki do zabezpieczania suszu przed motylicą, natomiast chciałem jeszcze wspomnieć, dlaczego akurat stosuję kwas octowy. Jest to kwas, który dodatkowo niszczy spory nosemy w plastrach. Jak widzicie, tych nadstawek tutaj jest sporo, jeszcze w innym pomieszczeniu trochę ich stoi i te nadstawki oczywiście trafią losowo na różnego rodzaju rodziny. W tej chwili prowadzę różnego rodzaju badania pod mikroskopem nosemy, więc wiem, że rodziny są w bardzo dobrej formie i tej nosemy praktycznie nie ma. Natomiast oczywiście zima to wszystko zweryfikuje, na wiosnę będzie to widoczne i warto jest jednak o tą higienę w pasiece dbać. Jest to tak naprawdę jeden z czynników sukcesu. Tutaj mogę Wam jeszcze pokazać. Z tej strony akurat mam ustawione dwa słupki, gdzie przechowuję sobie niewielki zapas pierzgi, która posłuży mi do pobudzania rodzin wiosną. I akurat tutaj nie będę w tej chwili rozwijał tematu nosemy, ponieważ jest to bardzo złożony temat na dłuższą rozmowę. Natomiast jeżeli mamy taką możliwość, a akurat mam trochę tego kwasu octowego, warto jest go zastosować, aby tą nosemę w jakiś sposób również ograniczyć, jeżeli ona oczywiście by tam była, a nigdy nic nie wiadomo. Oczywiście taki kwas octowy nie wysterylizuje nam w całości takiej pierzgi, ponieważ wnika on, jeżeli dobrze pamiętam, gdzieś na głębokość 2 mm, natomiast zawsze lepsze to niż nic. Znacznie lepiej sprawdza się on oczywiście w sterylizacji zwykłego suszu, więc jeżeli mamy ramki po miodobraniu, po osuszeniu, możemy zastosować taki kwas i zniszczyć spory. Głównie tutaj mam na myśli oczywiście nosemę. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś. Pozdrawiam.